Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku serii Otoneurologia Praktyczna. Dzisiejszy filmik jest bardzo techniczny, ale jest bardzo ważny w kontekście nagrywania oczopląsu smartfonem podczas kiedy zaatakują otolity, czyli nagrywania oczopląsu ze zmiany położenia. Ten sposób nagrywania oczu podczas ataku otolitów staje się coraz bardziej popularny wśród Państwa. Państwo przysyłają swoje filmiki do interpretacji. Niektóre z tych filmików dzięki Państwa zgodzie, dzięki Państwa uprzejmości zostały już umieszczone na kanale Otoneurologia Praktyczna, można zobaczyć. Ale dzisiaj bardzo ważny aspekt techniczny dotyczący tych filmików. Te filmiki są bardzo dobre. Niejednokrotnie udaje się nagrać w piękny, wspaniały sposób oczopląs ze zmiany położenia, ale czasami jest problem z interpretacją, w którą stronę pacjent jest skręcony w poszczególnych manewrach, a co za tym idzie, w którą stronę bije oczopląs i są problemy z interpretacją, który kanał jest zajęty. Dzisiaj pokażę, jak to zrobić, żeby to wszystko było czytelne i zrozumiałe dla wszystkich, czyli wszyscy, którzy zobaczą takie nagranie, będą wiedzieć, w którą stronę pacjent jest skręcony i w jaki sposób zinterpretować pojawiający się oczopląs. Generalnie nagrywanie smartfonem można wykonać w dwóch trybach, albo w trybie selfie, czyli w ten sposób trzymając telefon, tutaj mam włączony telefon, czyli z użyciem kamery przedniej, ale używając kamery przedniej, czyli w trybie selfie, nagrywam de facto w trybie lustrzanego odbicia, czyli na tym filmiku moja strona lewa jest tak samo na filmiku też po lewej stronie, a moja strona prawa na filmiku też jest po prawej stronie, ponieważ jest to lustrzane odbicie. Jeśli Państwo poproszą drugą osobę i ta druga osoba nagrywa Państwa oczopląs w trybie normalnego fotografowania, czyli z użyciem tylnej kamery, czyli patrząc, mając tutaj podgląd z przodu, a używając tylnej kamery, to nagrywają Państwo oczy w trybie normalnego fotografowania. Wtedy strona lewa na filmiku jest de facto stroną prawą, a strona prawa na filmiku jest de facto stroną lewą. To znaczy jest to sytuacja tak, jakby ktoś przede mną stał twarzą w twarz i strona tej osoby prawa będzie po mojej lewej stronie, a strona lewa tej osoby będzie po mojej stronie prawej. Dlatego są różne tryby robienia tych filmików, co może wprowadzać niezłe zamieszanie w określeniu, w którą stronę właśnie pacjent jest skręcony. I dzisiaj właśnie pokażę, jak ten problem pokonać, jak zrobić, żeby wszystko było bardzo czytelne. Można to zrobić na dwa sposoby. Pierwszy sposób jest taki, że pacjent, skręcając głowę w prawą bądź w lewą stronę w manewrze Dix-Hallpike'a i roll teście, będzie mówił na głos. Skręcam głowę w prawo, skręcam głowę w lewo. Wtedy wszyscy będą to słyszeli i nikt nie będzie miał wątpliwości, w którą stronę pacjent ma aktualnie skręconą głowę.
Ale czasami pacjent nie chce nic mówić, ponieważ boi się, że mogą wystąpić jakieś zawroty głowy. Wtedy drugim takim sposobem jest, żeby zaznaczyć jakoś na twarzy jakimś zmywalnym markerem strony, czyli prawą i lewą, i wtedy te strony będą sfilmowane i tak samo będzie można zorientować się, która strona jest która. Ja użyję do tego właśnie takiego markeru do makijażu i zobaczmy, jak to będzie wyglądać w praktyce. To jest nasza przykładowa pacjentka i zaznaczę, to jest strona prawa pacjentki, ok, a to jest strona lewa. Dobrze. I teraz zobaczmy, jak to wyjdzie na nagraniu. Pacjentka przygotuje sobie telefon. Dobrze, zaraz włączymy tryb nagrywania. Bardzo proszę. I przyjmujemy teraz pozycję wyjściową do manewru Dix-Hallpike'a, czyli pozycja siedząca na leżance. I w tym momencie włączamy nagrywanie. I za chwilę pacjentka skręci głowę o 45 stopni w prawą stronę.
Skręcam głowę w prawo.
Jak Państwo słyszeli, pacjentka powiedziała na głos, że skręca głowę w prawo. I z tą głową skręconą w prawo pacjentka kładzie się na leżankę. Leżanka jest już przygotowana. Głowa jest odchylona do tyłu o 30 stopni. Pacjentka cały czas nagrywa swoje oczy. Powiedzmy, to nagranie powinno trwać minimum 20 sekund. I dalej z głową skręconą w prawo pacjentka wraca do pozycji siedzącej. Cały czas głowa skręcona. Dalej nagrywa oczy i teraz głowę prostuje. Dobrze, i teraz robimy manewr Dix-Hallpike'a na stronę lewą. Pacjentka skręci głowę w lewo o 45 stopni.
Skręcam głowę w lewo.
Jak Państwo słyszeli, pacjentka powiedziała, że skręciła głowę w lewo i teraz z głową skręconą w lewo kładzie się na plecy szybko. Cały czas głowa skręcona w lewo. Pacjentka cały czas filmuje swoje oczy. To nagranie powinno trwać minimum 20 sekund. Sprawdzamy, czy pojawi się jakiś oczopląs. I dalej, trzymając głowę skręconą w lewo, pacjentka wraca do pozycji siedzącej. Tak jest. Do samego końca głowa jest skręcona i dopiero teraz głowa jest wyprostowana teraz. Można już wyprostować. Tak jest. Świetnie. I dalej, idąc za ciosem, możemy w tym samym nagraniu to zrobić. Podniosę oparcie leżanki do góry i pacjentka kładzie się na plecy. Cały czas nagrywając oczy i robimy teraz roll test. Za chwilę pacjentka skręci głowę dosyć szybko o 90 stopni w prawą stronę.
Skręcam głowę w prawo.
Tak jest. Pacjentka powiedziała, że skręca głowę w prawo. Słyszeli Państwo, także widzą Państwo, że głowa jest autentycznie skręcona w prawą stronę.
Nagrywamy ewentualny oczopląs, jeśli się pojawi. Jeśli nie, to przebywamy w tej pozycji minimum 20 sekund i wracamy do pozycji na wprost. Dobrze. A za chwilę pacjentka skręci głowę o 90 stopni w lewo.
Skręcam głowę w lewo.
Tak jest, pacjentka cały czas nagrywa swoje oczy smartfonem. Obserwuje oczopląs. Jeśli wystąpi oczopląs, to trzeba go nagrać do samego końca, a jeśli nie, to nagrywać oczy przynajmniej przez 20 sekund. I pacjentka wraca do pozycji na wprost. I teraz można wyłączyć nagranie. Dobrze. Widzieli Państwo, w jaki prosty sposób można oznaczyć, w którą stronę pacjentka skręciła głowę, albo przez wydanie komendy głosowej, czyli powiedzenie, że skręcam głowę w prawo lub w lewo, bądź jeśli pacjentka nie chce mówić, to może zaznaczyć to jakimś markerem na swojej twarzy, żeby było to czytelne i żeby było wiadomo, która strona jest która. Jeszcze pojawia się problem, jak trzymać smartfon podczas nagrania, czy w takiej orientacji pionowej, tak jak zazwyczaj nagrywamy zdjęcia, czy w orientacji poziomej. To ma mniejsze znaczenie. Jeśli ten filmik później będzie odtwarzany na smartfonie, to oczywiście orientacja pionowa jest jak najbardziej w porządku. Jeśli ten filmik będzie później odtwarzany na komputerze, które mają monitory zazwyczaj poziome, to lepiej to robić w orientacji poziomej, czyli w ten sposób, ponieważ wtedy filmik będzie wypełniał cały ekran monitora, a nie będzie taki wąski jak przy formacie pionowym. Prosiłbym, żeby wszystkie kolejne filmiki, które Państwo będą nagrywać w razie ataku otolitów smartfonem, żeby tą stronę w jakiś sposób oznaczać albo przez komendę głosową, albo przez namalowanie znaków na twarzy. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Pozdrawiam, Krzysztof Łasiński, Otoneurologia Praktyczna.